Cześć, jestem Kuba, ci pokażę wam zawodników w FIFA 22, którzy zostali skazani. Jak zwykle mam do was prośbę, żebyście zrobili do 50 łapek w górę pod tym filmem oraz oczywiście pokazuję wam 5 ostatnich subskrybentów na moim kanale, a jeżeli chcesz, żeby pojawić się w kolejnym odcinku, to zostaw suba, a teraz już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Jeszcze na samym starcie chciałem was zaprosić oczywiście na stronę Eneba.com, gdzie odbywa się obecnie event Black Friday, które gry będą naprawdę bardzo tanie. Teraz jak sami widzicie, do końca tego wszystkiego jest jeszcze 4 dni, więc jeżeli to widzicie, możecie sobie skorzystać z tej promocji. I tutaj macie m.in. wszystkie gry GTA 5 za 35 zł, FIFA za 170 na PC i oczywiście jest to FIFA 22 i to jeszcze do tego edycja Ultimate i różne inne gry, na przykład Euro Truck Simulator i tak dalej. Naprawdę ceny są bardzo fajne, tej nowa FIFA 22 na Xboxa Series X oraz S, czyli no widzimy gra przeceniona aż o prawie, no nie patrząc, 40 zł, więc jeżeli chcecie sobie taką gierkę oczywiście kupić, to serdecznie wam polecam, dajcie sobie oczywiście do koszyka. Jak to mówiłem wam już w poprzednich filmach, oczywiście na Enebie, jak są gry przecenione na Black Friday, mojego kodu rabatowego użyć nie możecie, ale jak kupujecie na przykład inne gry, to oczywiście zachęcam was do użycia kodu KUBA3, który daje wam oczywiście 3% zniżki i na przykład kupując taki Farming Simulator 22, macie grę tańszą aż o 5 zł i oczywiście jak najbardziej wam stronę Eneba.com polecam. A pierwszym zawodnikiem w tym odcinku jest Lucas Hernandez. Piłkarz ten dostał karę w zawieszeniu na 4 lata oraz karę w wysokości 100 tysięcy euro. No kara jest m.in. za to, że piłkarz ten no pokłócił się ze swoją byłą małżonką na ulicy. Doszło dosyć, no że tak powiem, dymów. I zostali oni obydwoje zakaz zbliżania się do siebie, a jakiś czas później obydwoje oni polecieli razem na wakacje. No wyrok troszkę dziwny, aczkolwiek z tego co na początku mogliśmy przeczytać, to piłkarzowi groziło naprawdę chyba rok więzienia, ale koniec końców udało się to oczywiście wszystko jakoś tutaj ogarnąć, bo było troszkę by to śmieszne, jeżeli by za coś takiego zawodnik poszedł do więzienia, no i dostał on tylko zawiasy i tak dalej. No i cały czas tego zawodnika w reprezentacji Francji oraz Bayernie Monachium oczywiście możemy oglądać. Następnym zawodnikiem w tym odcinku jest Mendy, który już od kilku miesięcy siedzi w areszcie śledczym. Coraz więcej pojawia się świadków do tego, co piłkarz ten robił. No a co robił, to oczywiście na tej platformie powiedzieć nie mogę, ale jeżeli wpiszecie sobie jego nazwisko oraz no pierwsze lepsze wiadomości, to się dowiecie. No według mnie, jeżeli to jest wszystko prawda, to życzę, żeby ten piłkarz jak najdłużej w tym więzieniu spędził, bo to jest naprawdę nieludzkie. No wiemy, dużo ciekawych historii z tym zawodnikiem, między innymi, że myślał, że w więzieniu dostanie on lożę VIP i tak dalej, co no można powiedzieć, że nie jest to chyba najmądrzejszy piłkarz na świecie. Ale co? Oczywiście pomijając to, no piłkarzowi temu grozi naprawdę bardzo dużo lat więzienia, jeżeli wszystko się potwierdzi. W FIFA już go z tego co wiem nie ma, także już został on odsunięty ze składu Manchesteru City. No ale to nie ma co się dziwić, bo jest on na razie nie na wolności. A czy wy słyszeliście o tej sprawie, o tym zawodniku? Oczywiście napiszcie w komentarzu. A następnym zawodnikiem w tym odcinku jest legenda francuskiej piłki nożnej, czyli Eric Cantona, no znany z jego No dużych wybryków w karierze, między innymi przez to, że kiedyś z buta wjechał on w jednego z kibiców podczas meczu, ale w 2014 roku piłkarz ten został aresztowany za pobicie mężczyzny w jednej z londyńskich dzielnic. Został on aresztowany, koniec końców nie dostał on żadnego wyroku, chyba udało się wszystko polubownie załatwić. No i piłkarz ten cały czas jest na wolności i fajnie, bo naprawdę takich zawodników z taką charyzmą oraz takich troszkę, można powiedzieć, lubiących poddymić potrzeba w tym świecie. Oczywiście takich nie propsuje bicia innych ludzi, aczkolwiek no wiemy, jak jest Eric Cantona i chyba każdy kibic Manchester United oraz piłki nożnej jest mu to w stanie oczywiście wybaczyć. I teraz przechodzimy do obrońcy Manchester United, a jest to Harry Maguire, który został aresztowany podczas swoich wakacji w Grecji, chyba w zeszłym roku, z tego co dobrze pamiętam, przez bójkę z także chyba osobami, które przyjechały tam to zwiedzać po prostu w Grecji oraz spędzić fajnie wakacje. I co? Wszystko by mi się wydaje przeszło po prostu płazem, aczkolwiek no jego oponenci, że tak powiem, nagrali przez całą tą sytuację, chyba z tego później poszli na policję, no i policja się zjawiła, tego zawodnika zatrzymała, aczkolwiek wydał on wtedy dosyć długie oświadczenie. No wiemy, jak to jest, no jeżeli ktoś się na kogoś rzuca, to czasami ciężko zachować powagę oraz po prostu no nie włączyć się w tak zwaną bójkę i został on aresztowany, ale z tego co wiem chyba skończyło się tak, że tylko na jakiejś grzywnej, bez żadnego wyroku. No i cały czas możemy oglądać Maguire'a na boiskach Premier League. Czy to dobrze, czy też nie, to nie mi oczywiście oceniać. Myślę, że kibice United nie mogą być w 100% zadowoleni, a czy tak jest, oczywiście piszcie w komentarzu. I ostatnim już zawodnikiem w tym odcinku jest znany kamerzysta, czyli Benzema, który został chyba bodajże tydzień temu skazany za aferę taśmową razem z Valbueną, gdzie właśnie to Benzema był głównym podejrzanym i tak dalej i przez to między innymi tego piłkarza nie widzieliśmy przez kilka lat w reprezentacji Francji. I co, no i w końcu po 6 latach cała sprawa została rozwiązana. Piłkarze cały czas się nie pogodzili, a sam Benzema za współudział w nagrywaniu tych taśm został skazany na rok pozbawienia wolności oraz do tego będzie musiał on zapłacić dosyć wysoką karę pieniężną. Kara pieniężna nie jest z tego co wiem jeszcze znana, aczkolwiek ma to być gdzieś w okolicach nad 100 tysięcy euro, więc naprawdę kara dosyć pokaźna, chociaż dla Benzemy myślę, że jakieś duże pieniądze to oczywiście nie będą. No i Benzema został za to skazany, czy słusznie, czy też nie, to nie mi oceniać, aczkolwiek jeżeli to wszystko jest prawda, troszkę słabo ze strony Benzemy, bo jednak no nie jest to zbyt ludzkie zachowanie. No i Benzema był oczywiście ostatnim zawodnikiem w tym odcinku.